Sprawa starego młyna. Krew na kamiennych żarnach. Ciało ułożone w rytualnej pozie. Te same tajemnicze symbole wyryte na ścianach, identyczne jak te w leśniczówce w Czarnym Borze. Ofiara. Historyk, który szukał prawdy o Puszczy Nadleśnej. Czy jego śmierć jest kolejnym elementem rozrastającej się tajemnicy, która łączy wszystkie niewyjaśnione sprawy w tym rejonie? Czy stary, opuszczony młyn wodny ma związek z tajemniczą strukturą pod Jeziorem Czarnym, nocnymi światłami i domami, z których znikają ludzie? I najważniejsze, czy to drugie rytualne morderstwo przybliży nas do zrozumienia, co naprawdę dzieje się w Puszczy Nadleśnej? Witajcie w Aktach Niewyjaśnionych. Jeśli jesteście tu pierwszy raz, koniecznie zapoznajcie się z naszymi wcześniejszymi odcinkami o tajemnicach Puszczy Nadleśnej. Zasubskrybujcie nasz kanał i włączcie powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych części tej mrocznej historii. Dzisiaj zabiorę Was do miejsca, które od pokoleń budziło niepokój wśród mieszkańców okolicznych wsi. Do starego, opuszczonego młyna, który przez ponad wiek przechowywał swoją mroczną tajemnicę. Tajemnicę, która być może łączy się ze wszystkimi niewyjaśnionymi sprawami, jakie dotąd przedstawiliśmy. Stary młyn, położony na zachodnim krańcu Puszczy Nadleśnej, około siedmiu kilometrów od Czarnego Boru i niecałe dziesięć od Jeziora Czarnego, przez ponad sto lat pozostawał opuszczony. Zbudowany w połowie dziewiętnastego wieku, służył okolicznym wsiom do lat dwudziestych dwudziestego wieku, kiedy to, jak głosi lokalna legenda, pewnej nocy wszyscy przebywający w nim ludzie zginęli w tajemniczych okolicznościach. Od tamtej pory nikt nie odważył się go odbudować ani użytkować. dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, prawie rok po odkryciu ostatniego z serii tajemniczych opuszczonych domów, dwóch lokalnych nastolatków postanowiło sprawdzić, czy krążące o młynie historie są prawdziwe. To, co znaleźli w środku, przeszło ich najśmielsze oczekiwania i najgorsze koszmary. Posłuchajmy nagrania z przesłuchania siedemnastoletniego Kamila Sadowskiego, jednego z odkrywców.
Z Maćkiem często zwiedzamy opuszczone miejsca w okolicy. Słyszeliśmy legendy o starym młynie, ale myśleliśmy, że to tylko bajki do straszenia dzieci. Gdy weszliśmy do środka, najpierw nic szczególnego nie zauważyliśmy. Stare, zbutwiałe drewno, zardzewiałe mechanizmy młyńskie, ale potem zeszliśmy do piwnicy, gdzie znajdowały się kamienne żarna. I tam, tam go znaleźliśmy. Mężczyznę.
A raczej to, co z niego zostało. Był, był ułożony na kamiennym żarnie, z rękami i nogami rozłożonymi jak w jakimś chorym gwiazdozbiorze. A na ścianach te symbole. Wyryte głęboko w kamieniu. Takie same, jak te, o których mówiono przy sprawie leśniczego z Czarnego Boru.
Policja przybyła na miejsce o piętnastej czterdzieści dwa. Funkcjonariusze od razu rozpoznali podobieństwo do morderstwa Adama Wiśniewskiego, leśniczego z Czarnego Boru, które miało miejsce w dwa tysiące osiemnastym roku. Sposób ułożenia ciała, precyzyjne rany, symbole na ścianach, wszystko wskazywało na ten sam podpis. Ofiara została zidentyfikowana jako doktor Marek Wojnowski, pięćdziesięciotrzyletni historyk i etnograf z Uniwersytetu Warszawskiego, specjalizujący się w lokalnym folklorze i dawnych wierzeniach słowiańskich. Od kilku miesięcy prowadził badania w rejonie Puszczy Nadleśnej, koncentrując się na legendach związanych z Jeziorem Czarnym i pradawnymi kultami, które miały być praktykowane na tych terenach. Doktor Marek Wojnowski nie był przypadkową ofiarą. Jako uznany autorytet w dziedzinie dawnych kultów słowiańskich, od ponad dwudziestu lat badał legendy i wierzenia związane z Puszczą Nadleśną. Szczególnie interesowały go opowieści o wrotach, miejscach, gdzie granica między światami miała być najcieńsza. W dwa tysiące osiemnastym roku, krótko po morderstwie leśniczego Adama Wiśniewskiego, Wojnowski opublikował kontrowersyjny artykuł, w którym sugerował, że symbole znalezione w żywiole leśniczówce w Czarnym Borze nie są wytworem szaleńca, lecz częścią pradawnego języka używanego przez wyznawców kultu, który praktykowano na tych terenach przed tysiącami lat. Karolina Majewska, asystentka doktora Wojnowskiego i ostatnia osoba, która widziała go żywego, w rozmowie z nami powiedziała,
Doktor był podekscytowany swoim ostatnim odkryciem. Znalazł stare manuskrypty w archiwach kościelnych, które opisywały rytuały odprawiane w okolicach Jeziora Czarnego. Teksty pochodziły z szesnastego wieku i były zapiskami miejscowego księdza, który próbował zwalczać pogańskie praktyki. Wspominał o bramach między światami i o strażnikach, którzy nie są ani ludźmi, ani duchami. Doktor był przekonany, że znalazł klucz do zrozumienia wszystkich niewyjaśnionych zjawisk w Puszczy Nadleśnej.
co szczególnie niepokojące, Wojnowski utrzymywał kontakt z Anną Wiśniewską, siostrzenicą zamordowanego leśniczego i byłą pracownicą firmy Minerał-Trans. Według Majewskiej wymieniali informacje na temat tajemniczej struktury pod dnem Jeziora Czarnego i symboli znalezionych w różnych miejscach puszczy.
Sekcja zwłok wykazała, że doktor Wojnowski zmarł między drugą a trzecią nad ranem dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, dwa dni przed odkryciem jego ciała. Przyczyną śmierci były liczne, precyzyjne rany zadane ostrym narzędziem, najprawdopodobniej rytualnym sztyletem lub nożem o bardzo cienkiej klindze. Doktor Nowak, ten sam patolog, który badał ciało leśniczego Wiśniewskiego, zauważył uderzające podobieństwa.
Układ ran jest niemal identyczny jak w przypadku leśniczego z Czarnego Boru. Te same precyzyjne cięcia tworząca wzór, który odpowiada symbolom na ścianach. Ta sama znajomość anatomii i chirurgiczna wręcz precyzja. To nie jest zwykłe morderstwo z afektu, to rytualny akt wykonany przez kogoś, kto doskonale wie, co robi.
Jednak tym razem pojawiły się nowe, niepokojące elementy. Ciało ofiary zostało całkowicie pozbawione krwi, choć na miejscu zbrodni znaleziono jedynie niewielkie jej ilości. Zdecydowanie za mało, by odpowiadało to ilości, którą powinien zawierać organizm dorosłego mężczyzny. Co więcej, w ranach ofiary znaleziono mikroskopijne cząsteczki nieznanej substancji, tej samej, którą wykryto w organizmie Michała Morawskiego, jedynej osoby, która powróciła z drugiej strony. Symbole na ścianach piwnicy Starego Młyna również różniły się nieco od tych znalezionych w leśniczówce. Według eksperta od pradawnych języków, doktora Jana Kowalskiego, którego poznaliśmy w poprzednich odcinkach, były to te same znaki, ale ułożone w innej sekwencji. W leśniczówce symbole układały się w coś, co można przetłumaczyć jako wezwanie lub otwarcie drogi. Tu, w Starym Młynie, sekwencja jest inna. To bardziej jak zapieczętowanie lub zamknięcie przejścia. Jakby ten rytuał miał odwrotny cel. Nie otworzyć przejście między światami, lecz je zamknąć. Śledztwo w sprawie morderstwa doktora Wojnowskiego prowadzi komisarz Piotr Zieliński, który zastąpił Adama Nowaka po jego nagłym urlopie i wyjeździe z kraju. Zieliński, początkowo sceptyczny wobec teorii o paranormalnej naturze zjawisk w Puszczy Nadleśnej, szybko zrozumiał, że sprawa Starego Młyna jest ściśle powiązana z poprzednimi, niewyjaśnionymi zdarzeniami w tym rejonie. Analizując dokumenty znalezione w mieszkaniu doktora Wojnowskiego, śledczy odkryli mapę Puszczy Nadleśnej z zaznaczonymi punktami, dokładnie tymi samymi, w których znajdowały się opuszczone domy, leśniczówka w Czarnym Borze i inne miejsca związane z niewyjaśnionymi zdarzeniami. Na mapie zaznaczony był również stary młyn, a obok niego odręczna notatka, strażnik bramy, klucz do zamknięcia.
W laptopie ofiary znaleziono setki stron notatek, zdjęć i skanów starych dokumentów dotyczących Puszczy Nadleśnej, Jeziora Czarnego i tajemniczych symboli. Wśród nich szczególną uwagę śledczych zwróciła korespondencja z Anną Wiśniewską. W jednym z ostatnich maili, wysłanym zaledwie dzień przed śmiercią, Wojnowski pisał: Znalazłem manuskrypty potwierdzające twoją teorię. Minerał-trans nie ma pojęcia, z czym igra. Struktura pod jeziorem nie jest naturalnym tworem ani pozostałością po dawnej cywilizacji. To brama, jedna z siedmiu w Puszczy Nadleśnej. Symbole są kluczem do jej otwierania i zamykania. Znalazłem opis rytuału zamknięcia w zapiskach szesnastowiecznego księdza. Jutro jadę do Starego Młyna. Według manuskryptu to miejsce, gdzie mieszkał strażnik bramy. Mam nadzieję, że znajdę tam ostatni element układanki. Anna Wiśniewska, przesłuchana przez komisarza Zielińskiego, potwierdziła autentyczność tej korespondencji, dodając nowe, niepokojące informacje.
Doktor Wojnowski był przekonany, że minerał-trans celowo aktywuje strukturę pod jeziorem, wywołując te wszystkie anomalie, błękitne światła, zniknięcia ludzi. Według jego teorii firma odkryła sposób wykorzystania energii emitowanej podczas otwarcia bramy. Ale nie rozumieją, że otwierając przejście, pozwalają czemuś przechodzić z tamtej strony do naszego świata. Doktor wierzył, że znalazł sposób, by to powstrzymać. Rytuał zamknięcia, który trzeba wykonać w siedmiu miejscach mocy. Jednym z nich jest Stary Młyn.
Teoria ta znalazła nieoczekiwane potwierdzenie, gdy naukowcy badający próbki pobrane z miejsca zbrodni dokonali zaskakującego odkrycia. W pyle zalegającym wokół kamiennych żaren znaleziono mikroskopijne cząsteczki tej samej, niezidentyfikowanej substancji, którą wykryto w wodach Jeziora Czarnego, w symbolach na ścianach opuszczonych domów i w organizmie Michała Morawskiego.
Te cząsteczki mają unikalną strukturę molekularną, która nie pasuje do niczego, co znamy na Ziemi.
Zrenie powiedział doktor Andrzej Wójcik, kierujący badaniami.
Co więcej, zdają się reagować na określone wzorce dźwiękowe i świetlne. Gdy odtworzyliśmy w laboratorium sekwencję dźwięków opisaną w notatkach doktora Wojnowskiego jako inkantacja zamknięcia, cząsteczki zaczęły wibrować w sposób, który zakłócał nasze urządzenia pomiarowe.
Co było takiego szczególnego w Starym Młynie, że doktor Wojnowski uważał go za jedno z kluczowych miejsc do przeprowadzenia rytuału zamknięcia? Odpowiedzi na to pytanie szukali zarówno śledczy, jak i nasz zespół.
Historia młyna sięga połowy dziewiętnastego wieku, kiedy to został wzniesiony przez lokalnego młynarza Jakuba Nowaka. Według zapisków parafialnych Nowak był ekscentrykiem, który twierdził, że lokalizację młyna wskazały mu głosy z lasu. Przez kilkadziesiąt lat młyn funkcjonował normalnie, mieląc zboże dla okolicznych wsi. Wszystko zmieniło się w nocy z piątego na szóstego września tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Według nielicznych relacji świadków nad puszczą pojawiły się wtedy błękitne światła, te same, które współcześnie obserwowane są nad Jeziorem Czarnym. Następnego dnia młyn znaleziono opuszczony. Pięciu pracujących w nim ludzi zniknęło bez śladu, podobnie jak rodzina młynarza. Na kamiennych żarnach w piwnicy znaleziono dziwne symbole i ślady krwi. Od tamtej pory stary młyn pozostał opuszczony, a lokalni mieszkańcy unikali tego miejsca, twierdząc, że jest nawiedzone. Niektórzy twierdzili, że w bezksiężycowe noce widać tam błękitne światła i słychać dźwięk obracających się żaren, choć mechanizm młyna dawno przestał działać. W notatkach doktora Wojnowskiego znaleziono fragment starych zapisków księdza, który w szesnastym wieku próbował nawracać miejscową ludność. I w tym młynie, jak powiadają, mieszka strażnik, który nie jest ani człowiekiem, ani duchem, a który czuwa nad bramą w głębinach jeziornych. I gdy brama się otwiera, on to krwią niewinną pieczętuje ją, by nie przeszło przez nią to, co nie powinno przejść. Czy możliwe, że morderstwo doktora Wojnowskiego było częścią tego samego pradawnego rytuału, który opisywał szesnastowieczny ksiądz? I czy miało ono na celu zamknięcie bramy, którą według teorii historyka firma Minerał-Trans celowo otwierała dla własnych korzyści? Co najbardziej niepokojące, komisarz Zieliński odkrył, że dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, noc morderstwa, był jednocześnie datą zakończenia tajemniczego projektu Głębia prowadzonego przez Minerał-Trans. Według dokumentów, do których dotarł, tej nocy firma prowadziła ostatni, kulminacyjny eksperyment na terenie Jeziora Czarnego. Po trzech miesiącach intensywnego śledztwa sprawa morderstwa doktora Wojnowskiego pozostawia więcej pytań niż odpowiedzi. Komisarz Zieliński rozważa kilka głównych teorii. Teoria pierwsza. Doktor Wojnowski został zamordowany przez kogoś związanego z firmą Minerał-Trans, kto chciał zapobiec ujawnieniu prawdy o ich eksperymentach w Puszczy Nadleśnej. Rytualny charakter morderstwa miał jedynie odwrócić uwagę od prawdziwego motywu.
Teoria druga. W Puszczy Nadleśnej działa sekta lub kult wyznający pradawne wierzenia, który używa rytuałów i symboli do kontrolowania tego, co przechodzi przez bramy. Doktor Wojnowski mógł zostać uznany za zagrożenie dla ich działalności lub, co bardziej niepokojące, za idealną ofiarę do przeprowadzenia rytuału zamknięcia. Teoria trzecia, najmniej prawdopodobna, ale niemożliwa do wykluczenia po wszystkim, co wydarzyło się w Puszczy Nadleśnej. Doktor Wojnowski sam próbował przeprowadzić rytuał zamknięcia opisany w starych manuskryptach, ale coś poszło nie tak. Lub coś, lub ktoś z drugiej strony przeszkodziło mu w tym. Niezależnie od prawdziwej natury tego, co dzieje się w Puszczy Nadleśnej, kilka kluczowych pytań pozostaje bez odpowiedzi. Dlaczego firma Minerał-Trans tak bardzo interesuje się strukturą pod Jeziorem Czarnym i co naprawdę wiedzą o jej naturze? Czy morderstwa w leśniczówce, w Czarnym Borze i w Starym Młynie były dziełem tej samej osoby lub grupy osób? Jaki jest prawdziwy cel symboli znajdowanych w różnych miejscach puszczy? Co stało się z komisarzem Nowakiem po jego eksperymencie w jednym z opuszczonych domów i dlaczego tak nagle opuścił kraj? I najbardziej niepokojące, czy rytuał, którego częścią mogło być doktora Wojnowskiego, rzeczywiście zamknął bramę, czy może otworzył ją jeszcze szerzej? piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, trzy miesiące po odkryciu ciała doktora Wojnowskiego, mieszkańcy Czarnego Boru i okolicznych wsi zaobserwowali dziwne zjawisko. Nad całą Puszczą Nadleśną, nie tylko nad Jeziorem Czarnym, pojawiła się błękitna łuna, utrzymująca się przez prawie godzinę. Tej samej nocy urządzenia pomiarowe zainstalowane przez naukowców w różnych punktach puszczy zarejestrowały bezprecedensowe wahania pola elektromagnetycznego. Co najbardziej niepokojące, w ciągu następnych dni odnotowano serię zaginięć w okolicznych miejscowościach. Pięć osób zniknęło bez śladu ze swoich domów w okolicznościach łudząco podobnych do wcześniejszych przypadków. Jednocześnie firma Minerał-Trans ogłosiła oficjalne zakończenie wszelkich działań w rejonie Puszczy Nadleśnej i zamknięcie lokalnego oddziału. Dzień później ich biura zostały całkowicie opróżnione, a wszelka dokumentacja wywieziona w nieznanym kierunku. Czyżby brama została otwarta szerzej niż kiedykolwiek wcześniej? A może to, co przeszło na naszą stronę, jest dopiero początkiem czegoś większego?
W następnym odcinku Akt Niewyjaśnionych przyjrzymy się sprawie Dzieci z Krwawego Lasu, serii tajemniczych zaginięć najmłodszych mieszkańców wsi graniczących z Puszczą Nadleśną, które mogą mieć związek z tym doktora Wojnowskiego. Dołączcie do nas, gdy będziemy odkrywać kolejne elementy niepokojącej układanki, jaką jest tajemnica Puszczy Nadleśnej. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Do zobaczenia wkrótce.